Szanowni Państwo, z wielką przyjemnością pragnę Państwa poinformować, że już za chwilę odbędzie się mecz pomiędzy czołowymi drużynami Skawy Wadowice i Iskrą Klecza. Jest to mecz noworoczny na wzór meczy odbywających się w Krakowie pomiędzy Wisłą i Krakowią o godzinie dwunastej.
No jak, pano, ty by się nie przebrał, wiesz co, taki mecz. Tu jest kierownik dla drużyny.
No, już mi tu.
Na jaki wynik pan stawia? Wygramy?
Raczej będzie remis. To jest...
Wygrają lepsi, prawda?
Wygrają lepsi. Albo to, albo to będzie przy zielonym stoliku później.
Wiesiek, uśmiechnij się.
Panowie kontrolę antydopingową przeszli już?
Wczoraj.
Wczoraj, tak?
Czekamy na tą herbatę. Czekamy na alkohol.
Kapitan zespołu, można zapytać, jaki wynik przewiduje
Kto wygra?
Wynik to dopiero po meczu. Zdenerwowani bardzo?
Każdy przedstawić.
Bramkarz będzie miał najtrudniejsze zadanie dzisiaj chyba.
Muszę walczyć z mrozem. No chyba nie, do, nie mam takich obrońców, że nie dojdą pod bramkę.
No i to, to źle, dzisiaj by się przydało odwrotnie.
E nie.
Trenerem zespołu jest pan Jarosz. Najlepszy by był remis.
No, kto, kto wygra, panie trenerze? Kto wygra?
Myślę, że wygramy. Chłopcy są bojowo nastawieni.
Premie duże za to spotkanie?
Mamy. Już od prezesa zależy.
Herbata z
Herbata z rumem.
Za bramkę malu.
Do umycia.
Do odmrożenia.
Adaś, Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
W nowym roku zdrowia, przede wszystkim sukcesów na arenie sędziowskiej.
Ja dziękuję. Ja też prezesowi życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku, aby drużyna była tak znakomita, jaka jest.
No. Dziękuję. Dziękuję.
Życzę drużynie przeciwnej to samo.
Dziękuję.
Skawa to jest przecież moja drużyna, gdzie się wychowałem, gdzie grałem tak długo. Przecież rozegrałem tam pięćset meczy. Także drużyny są mi bardzo miłe, no i cieszę się bardzo. Dziękuję bardzo.
I tak się jakoś dziwnie złożyło, że z Kleczy jest człowiek prezesem Skawy.
Tak, no dobrze.
<laughs> Ale to się tak złożyło.
Przedstawiam moich kolegów.
Ale niestety dom mam graniczę ze, z boiskiem Skawy.
Przedstawiam moich kolegów tutaj.
Również życzę, tak bardzo szybciutko chciałem wszystkim, panu tak samo również Ci życzę bardzo wszystkiego zdrowia przede wszystkim, zdrowia.
Dziękuję. Nawzajem, panie prezesie.
I szybciutko zawodnikom, po kolei zdrowia życzę, zdrowia wam wszystkim życzę i wyników dobrych, wyników zdrowia, wyników dobrych, oczywiście zdrowia wszystkim,
Dziękuję bardzo. Dziękujemy, dziękujemy.
Nawzajem.
wyników dobrych, żebyśmy się nie martwili o utrzymanie się, tylko ma być być w czołówce.
Awans, awans jeszcze w tym roku.
No, jeszcze teraz <laughs> sukcesów, awansów, zdrowia. Sukcesu, awansu, zdrowia. Tak samo tobie, przede wszystkim kontuzje, żeby cię omijały. Tak samo, zdrowia, sukcesów. Tak samo tobie, Piotrek.
Zdrowia przede wszystkim.
No, przede wszystkim zdrowia. Tak, Marcinku, to jest najmłodszy nasz zawodnik, Marcin Szydłowski. No, zdrowia życzę, również zdrowia życzę, zdrowia. No i tu na ciebie <laughs> liczymy, <laughs> prawda?
Dziękuję bardzo. Ja również myślę, że...
No, no.
Do lewa, do lewa! Chodź, chodź Janusz, Janusz! Adam, Adam, ej! Dobra, trzymajcie w pięciu. To ja go guś! Skacz! Nie daj się! Krzysiek! Miejscu te! Krzysiek, miejscu! Plecy!
Bąbel idzie! Bąbel!
Środek, środek jest! Środek! Spokojnie! Jedzie i rzuca!
Spotkanie zostało rozegrane w systemie trzy razy po dwadzieścia minut i jak Państwo widzą, w bardzo trudnych warunkach atmosferycznych. Przypomnijmy, że piłkarze Skawy grają w błękitnych dresach, a zawodnicy Iskry w pomarańczowych.
Jestem prezesem tych dwóch klubów, ale naprawdę Skawa ma w tej chwili duże problemy. Gdyby nie pomoc zarządu miasta, Rady Miasta, Skawa prawdopodobnie by mogła nawet upaść. Mamy bardzo mało sponsorów, nie ma firm dużych rozwijających się. Mogę tylko powiedzieć jedno, że najlepszym sponsorem Skawy w tej chwili są zakłady Skawy w Wadowicach, Maspex i troszkę indywidualnych, indywidualnych, którzy prywat, prywatni ludzie, którzy sponsorują tą Skawę. Skawa może się rozwijać, ale tylko pod jednym względem. Musi być baza. Skawa nie ma bazy. Baza sportowa w tej chwili jest raczej w Kleczy dobrze rozwinięta, bo jest sala gimnastyczna, jest piękna siłownia, Atlas, jest, no, mamy po prostu lepsze warunki bazowe. Chci- chciałbym, żeby Skawa kiedyś takie właśnie warunki miała.
Brawo, dobrze! Brawo, Adi! Super!
O, to jest, to jest wolne.
szesnaście, szesnaście!
Dłuższą, słuchajcie, dłuższą piłkę z dziuba nawet przygrać piłkę, dłuższą do napastników. Słuchajcie, Coziu te, groź od teraz drugą, od początku.
To nie, nic mu nie ma.
Nic ci nie jest. To Tomek siądziesz i Jurek ściera, boczni obrońcy. Tą dwudziestkę i później znowu zagra, że te juniory zagrały, tych dwóch juniorów.
Co, zawodnicy Skawy nie wychodzą?
Tak, boją się chyba.
Zawodnicy Skawy jednak nie przestraszyli się. Wyszli na boisko, aby rozegrać trzecią część meczu. Zdobyli w niej honorową, jak się okazało, bramkę, strzeloną z rzutu karnego przez Marka Praciaka. Tak więc pierwszy w historii noworoczny mecz piłkarski Skawa Wadowice Iskra Klecza przyniósł zwycięstwo piłkarzom z Kleczy dwa do jednego.
Adam dziewięć, Adam dziewięć i pół! Za duże kroki robi!
No, gratuluję zwycięstwa. Jest to puchar przechodni. W przyszłym roku o takiej samej porze spotkamy się na Skawie. Życzę, żeby ten puchar chodził z rąk do rąk, <laughs> z roku na rok.
On już będzie u nas cały
Proszę. No. Zapraszamy na, zapraszamy na kiełbaskę. Koledzy, chciałem wam podziękować za rozegranie tego meczu. Graliście wspaniale, walczyliście z przeciwnikiem i z mrozem. To było najważniejsze. I bardzo się cieszę. Tak się skończyło, że akurat gospodarze wygrali dwa jeden, ale myślę, że w przyszłym roku znów gospodarze wygrają dwa jeden. No. Ko- korzystając z obecności Kroniki Wadowickiej, chciałem wszystkim złożyć życzenia noworoczne. Chciałbym życzyć żonom sportowców, które są tak cierpliwe i wytrzymują to, że wy jeździcie na treningi, na mecze i jesteście nieobecni w domu i potrafią to zrozumieć. Bardzo wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku. No.
Nie wiem, czy to dobre.